17 lipca 1999 roku w rodzinie Kennedych miał się odbyć ślub Rory Kennedy. Wieczorem około 20:38 John Kennedy Jr. wraz ze swoją żoną Caroline i jej siostrą Lauren wyruszyli małym samolotem na wyspę w okolicach Massachusetts. Niestety ich przylot opóźniał się. Caroline, siostra Johna, wezwała służby ratownicze. Kilka dni później odnaleziono szczątki samolotu oraz ciała pasażerów. W tych dniach Amerykanie opłakiwali śmierć syna Johna Kennedy'ego, który był przedłużeniem sławy popularnego klanu. Amerykanie upatrywali w nim przyszłego prezydenta, jednak tego dnia pożegnano też Carolyn, ikonę mody lat 90., kobietę nieprzewidywalną i tajemniczą. Jaka była wybranka ostatniego księcia Ameryki, pierwowzoru Mr. Biga z Seksu w Wielkim Mieście? Caroline pochodziła z klasy średniej. Jej ojciec był inżynierem, a matka była pedagogzką. Głównie pracowała w szkole, ale też czasem pracowała na takich stanowiskach administracyjnych związanych z oświatą. Caroline miała też dwie młodsze siostry bliźniaczki, Lauren i Lisę. Kiedy Caroline miała kilka lat, jej matka rozwiodła się z jej biologicznym ojcem i poślubiła chirurga. Te okoliczności przyczyniły się do przeprowadzki Caroline do Old Greenwich. Tam rozpoczęła szkołę średnią, była popularną osobą, znała wiele osób i bywała na imprezach. Jednak popularność nie szła tutaj w parze z nauką. Rodzice przenieśli ją do katolickiego liceum, ponieważ stwierdziła, że za mało koncentruje się na nauce. Później Caroline udało się zdać na studia na Uniwersytet Bostoński. Właśnie po tych studiach miała być nauczycielką, jednak obrała trochę inną ścieżkę i została menadżerem w klubie nocnym, a później zatrudniła się w butiku u Calvina Kleina. Początkowo była zwykłą taką szeregową sprzedawczynią, jednak awansowała. Miała dobry kontakt z klientami i bardzo dobrze się prezentowała. Chodzi tutaj głównie właśnie o wygląd i o styl. Caroline była wysoką blondynką, 1,80 m, z nienagannym stylem. Zwracała uwagę klientów. Rozwój jej kariery wymusił na niej przeprowadzkę do Nowego Jorku. Tam Caroline intensywnie pracowała we flagowym butiku Kleina. Miała kontakt z samym projektantem, modelami oraz obsługiwała osoby popularne. Właśnie ona była przede wszystkim odpowiedzialna za ten kontakt z zamożnymi i sławnymi osobami. Sama Caroline próbowała wcześniej wybić się jako modelka, miała opracowane portfolio, jednak nie odnosiła większych sukcesów. Później przyszedł czas na jeszcze większy awans, ponieważ była odpowiedzialna za organizację pokazów mody i tutaj już możemy znaleźć takie informacje w internecie, że podobno zarabiała tam spore pieniądze. No w grę podobno wchodzą tutaj sześciocyfrowe liczby.
Czy żyła wystawnie? No właśnie, jej mieszkanie podobno było mikroskopijne. Jak twierdzi jeden z jej znajomych, było nawet trochę upiorne. Podobno była to mała kawalerka z kuchnią i mikropokojem, gdzie mieściło się tylko łóżko i skrzynia na ubrania. W całym mieszkaniu podobno można było znaleźć mnóstwo ubrań, przede wszystkim sweterków oraz, co dziwne, puste ramki na zdjęcia. No i samo mieszkanie mieściło się w ekskluzywnej dzielnicy, był to budynek z portierem, który właśnie robił takie bardzo dobre wrażenie. Carolyn spotykała się też z Michaelem Bergiem, był to model, który pracował dla Kleina. Oczywiście byli parą przez kilka lat. Jednak zostajmy na chwilę w roku 1992. Wtedy do butiku Calvina Kleina przybył John Kennedy Jr. Miał wybrać garnitur. Oczywiście za doradztwo zamożnych klientów odpowiadała Carolyn. John zauroczył się nią już na pierwszym spotkaniu. Był pod wrażeniem jej wyglądu i oczywiście jej pięknych, jasnych włosów. Carolyn w szkole średniej też przykuwała uwagę mężczyzn. Jako nastolatka została okrzyknięta tytułem najpiękniejszej w swojej szkole. Jednak John nie mógł szybko zdobyć tej blond piękności. Przede wszystkim był wtedy w związku z Daryl Hannah. Była to taka popularna amerykańska aktorka, głównie w latach 90., troszeczkę może początkiem 2000. Podobno matka Johna, Jacqueline, jej nienawidziła. W ogóle matka Johna miała bardzo duży wpływ na takie wybory swojego syna i między innymi właśnie na wybory kobiet. No i tutaj właśnie Jacqueline doprowadziła podobno do zerwania z Daryl, jednak John od czasu do czasu jeszcze się z nią spotykał. Jeżeli chodzi o Carolyn, to był nią zauroczony, chciał ją zdobyć, zapraszał ją na różne imprezy, głównie były to bale i akcje charytatywne, no i tam rzeczywiście można było zobaczyć tę parę, podobno spędzali ze sobą dużo czasu. Prasa podsycała te plotki o ich romansie i osaczyła też młodą pracownicę Calvina Kleina. Carolyn zgodziła się na pierwszą randkę po 2 latach znajomości z Johnem, wcześniej wodziła go za nos. No oczywiście nic w tym dziwnego, Kennedy mógł przebierać w kobietach, pewnie widziała w wielu kobietach też konkurencję. W roku 1994 Carolyn i John zostali oficjalnie parą. Bessette została przedstawiona rodzinie i znajomym przyszłego męża. Bliscy wierzyli w ich związek, jednak pojawiały się też plotki, że gdyby Jacqueline żyła, nie pozwoliłaby synowi na związek z kobietą z ludu. Poza tym ktoś z towarzystwa pary pozwolił sobie przesłać informację do Johna, że Carolyn jest puszczalską imprezowiczką, która chce zrobić karierę.
No i początkowo Kennedy w to uwierzył, jednak później młodzi wrócili do siebie i nawet się zaręczyli. Do tych zaręczyn doszło w 1995 roku. Oczywiście te zaręczyny nie wyglądały w ten sposób, że był to jakiś piękny, elegancki bankiet w Nowym Jorku, tylko odbyło się to podczas zwykłego wypadu na ryby. Oczywiście wszystko odbyło się bez świadków, natomiast sama Carolyn nie dawała odpowiedzi aż przez 3 tygodnie. No a jak wiadomo, do ślubu doszło. Stało się to dokładnie 21 września. Jej suknia ślubna była przygotowywana w Paryżu przez przyjaciela. Ślub miał taki bardzo prywatny charakter, oczywiście na życzenie panny młodej. Został też utrzymany w tajemnicy na tyle, na ile to było możliwe. I uroczystość odbyła się o zachodzie słońca w małej kaplicy na plaży. Przed ślubem John zgubił koszulę, a panna młoda przebierała się w samochodzie, jednak zapomniała o fryzurze i makijażu. W związku z tym musiała wszystko robić od nowa. W ogóle na swój ślub wybrała szpilki, w których tonęła, dlatego, bo musiała się przejść po piasku. Oczywiście tutaj nie obyło się bez komentarza siostry Johna, której bardzo się to nie spodobało. No, Carolyn nie czuła się z tym dobrze, tak? Życie po ślubie nie okazało się sielanką. Carolyn przeprowadziła się do loftu Johna, podobno nie czuła się tam dobrze. Szukała ukojenia w domach znajomych przyjaciół. John zaniedbywał ją, ponieważ pracował nad swoim tygodnikiem George. Przebywał w biurze cały dzień. Pewnego razu Carolyn przesłała mu faks z prośbą, aby zjawił się w domu. Mogłoby się wydawać, że Bessette miała dużo pracy, jednak nic bardziej mylnego. Młoda pani Kennedy zrezygnowała z pracy u Kleina. Być może Carolyn chciała zapomnieć o świecie mody, jednak świat nie chciał zapomnieć o niej. Media komentowały każdą jej stylizację, jej charakterystyczny styl do tej pory jest kultowy. Minimalizm i klasyka są to dwa słowa, które świetnie oddają to, jak właśnie ubierała się Carolyn Bessette Kennedy. Kobiety pod koniec lat 90. chciały wyglądać jak Carolyn. Wiele wydawnictw i domów mody zaproponowało jej współpracę, jednak ta odmawiała. Niestety ciągła obserwacja jej osoby miała na nią zły wpływ. Carolyn była przerażona dzikim tłumem paparazzi czyhających pod ich loftem w dzielnicy Tribeca. Po kilku miesiącach małżeństwa Carolyn się zmieniła. Zauważyli to jej znajomi. Bardzo schudła, zamknęła się w sobie i zaczęła zażywać kokainę. Wcześniej brała narkotyki, jednak były to spontaniczne akcje dla odstresowania się od intensywnej pracy w nowojorskiej korporacji. Kokaina wpłynęła na jej zachowanie. Kiedy jej organizm dochodził do siebie, Carolyn miała napady płaczu i depresję. Jednak kokaina ma też inny skutek uboczny, powoduje obsesyjne myśli. Carolyn także się tym zmagała. Doświadczała wielu lęków. Między innymi wstrzykiwała sobie botoks i farbowała włosy.
Nie pozwalała nikomu dotykać tych włosów, bo bała się, że wypadną. I Carolyn zaczęła też się bać klątwy Kennedy, która mówiła o tym, że właśnie nad rodziną ciąży klątwa i może spowodować między innymi śmierć jej męża. No i tutaj niestety kokaina pochłonęła życie młodej żony Kennedy'ego. W domu dochodziło do kłótni i szarpaniny. Carolyn była agresywna po narkotykach. W mediach pojawiały się zdjęcia pary, która się szarpie pod domem lub w parku. Oczywiście na internecie można też znaleźć filmiki, które właśnie przedstawiają te kłótnie małżeństwa Kennedych. Dziennikarze też twierdzili, że John zabierał Carolyn narkotyki. I podobno to nagrywali, robili zdjęcia. W mediach też można znaleźć różne na przykład takie fotki, które gdzieś tam analizują zdjęcia Carolyn i Johna i oczywiście tam gdzieś jest pokazane, że o, tam są narkotyki, że tam właśnie coś mogło być, że John podobno właśnie zabierał Carolyn kokainę. No ale oczywiście są to różne domysły. Pewnego dnia Kennedy przyszedł do swojej redakcji z ręką w gipsie i wszyscy podejrzewali, że właśnie jest to wina Carolyn. Para postanowiła dać sobie jeszcze jedną szansę. Carolyn poszła do psychoterapeuty i zaczęła brać antydepresanty, jednak na sesjach dostawała szału, kiedy sugerowano jej uzależnienie od narkotyków. Obydwoje postanowili pójść na terapię dla par, jednak niewiele to dawało. John bardzo chciał mieć dzieci, jednak Carolyn nie chciała zajść w ciążę. Ich problemy i odmienne zdanie właśnie w tej sprawie sprawiły, że małżonkowie oddalili się od siebie. Stali się sobie obcy. Podobno John zdradził swojemu przyjacielowi, że Carolyn się od niego odsuwa. Główną przyczyną jest odmienne zdanie w sprawie posiadania dziecka. Wcześniej Carolyn usunęła dwie ciąże. Ojcem nie był jej mąż. Natomiast są to sprawy sprzed czasów małżeńskich. Kennedy miał rację. Jego żona bardzo się od niego oddaliła. Miała dość życia na świeczniku. Została pozbawiona kariery i bliskości męża, który całe dnie spędzał w pracy. Odnowiła swój romans z modelem Michaelem. Specjalnie się z tym nie kryła. Robiła mu awantury o inne kobiety i próbowała dostać się do jego mieszkania przez schody pożarowe. Twierdziła, że Michael jest jej obsesją, a dawne uczucie odżyło. Oczywiście w tym czasie John od czasu do czasu spotykał się z Daryl Hannah, jednak jakby John miał jednak taką postawę, że próbował odnowić tą relację z żoną, zapisał właśnie ich na terapię, pilnował, żeby Carolyn brała leki. No jednak jakby ich małżeństwo pomimo wszystko chyliło się ku upadkowi.
No i sam model Calvina Kleina uciekł przed nią do Los Angeles, bo nie chciał, aby media rozpisywały się na jego temat. Teraz chętnie opowiada o swoim już związku z żoną Kennedy'ego Juniora. Podobno nawet napisał książkę, w której właśnie opisuje te swoje wspomnienia z czasów romansu. Na kilka dni przed wypadkiem John wyprowadził się z loftu. Ta decyzja była wynikiem kolejnej małżeńskiej sprzeczki. Przed młodym małżeństwem czekała ceremonia ślubna Rory Kennedy. Carolyn nie chciała na nią jechać, jednak John ją namówił. Podobno przed wyjazdem Carolyn dwa razy zmieniała lakier do paznokci, tak żeby pasował jej do sukienki. Myślę, że sama ta sytuacja jakoś oddaje jej charakter. Kennedy wraz z siostrą Carolyn, Lauren, pojawili się na lotnisku po 20. W ogóle siostra Carolyn miała swoją specjalną misję podczas tej podróży. Miała być osobą, która spróbuje pogodzić małżonków. Podczas startu panowała zła pogoda. John nie był na tyle doświadczony, żeby lecieć w takich trudnych warunkach. Instruktor nie mógł się zjawić, więc Kennedy w związku z tym, że miał licencję pilota zaledwie od miesiąca, a uczył się latać od roku, postanowił lecieć sam. Jego matka nie podzielała jakby pasji syna. Przed śmiercią namawiała bliskich, aby wyperswadowali ten pomysł Johnowi z głowy. Bała się śmierci syna i zniszczenia właśnie tej klątwy Kennedych. Samolot rozbił się przy wyspie właśnie na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Po kilku dniach wyłowiono ciała pasażerów. Zmarli w wyniku silnego zderzenia samolotu z lustrem wody. Samolot roztrzaskał się na kawałki, natomiast części maszyny uszkodziły ciała załogi. A prochy Carolyn i Johna rozrzucono wokół wyspy. Po śmierci pary spekulowano, że chcieli się rozstać. Wiele osób zastanawiało się, dlaczego John nie zostawił Carolyn. Być może chciał zachować rodzinną tradycję, która nie pozwalała mężczyznom na rozwód, ponieważ to mogłoby zniszczyć jego reputację.